Cześć kochani, z tej strony Marta Lange i Arkadiusz Urbański. Siedzimy w jego geodezyjnej kopule sferycznej. Energia tutaj jest naprawdę niesamowita. I jak skończymy rozmawiać, to pokażemy Wam, jak to wygląda. Arek tą kopułę zbudował sam, budowniczy nowej ery. Arku, skąd w ogóle pomysł kopuły i kiedy się o tym dowiedziałeś? Co Cię zainspirowało i powiedz, jak długo w ogóle tą kopułę budowałeś, co jest na to potrzebne. Opowiedz nam wszystko o tym, bo wielu widzów myśli o kopule jako o alternatywie do domu, bo kopuła jest dużo tańsza niż zwykły dom, a energia w niej jest też niesamowita. Czuję to teraz, jestem pierwszy raz, drugi, bo byłam też w tej twojej mniejszej kopule, ale energia jest tak, tak wspaniała, że naprawdę można się tu zrelaksować. No i chciałabym, żebyś opowiedział,
To się zaczęło.
jak to się zaczęło.
Zaczęło się może trochę w przeszłości, no to może od marzeń dziecięcych. Zawsze lubiłem patrzeć w niebo, byłem takim dyziomarzycielem. Rozkładałem sobie kocyk na podwórku i sobie tam wędrowałem. A skąd się pojawił pomysł? No właśnie chciałem widzieć niebo zawsze w każdych warunkach atmosferycznych, więc jakby podglądać ten świat i mieć kontakt z nim. A później pomyślałem, jak już trochę nabrałem praktyki <laughs> i stałem się w cudzysłowie mistrzem stolarstwa czy ciesielstwa, no to nie było łatwo dojść do takich efektów, jak jest efekt ten końcowy, finalny, ale no, krok po kroku i udało się znaleźć projekty, udało się w internecie, udało się to sprawdzić, przetestować, najpierw na małej jakby makiecie, wszystko się udało, więc można było ruszyć dalej z tym i szukać jakby dalszych możliwości i poczuć tą kopułę w końcu taką, jaka jest teraz, czyli mogę w niej zamieszkać i sobie mieszkać dokąd mi się zechce i czuć się bezpiecznie, bo jak ktoś mnie wygoni z tego podwórka, zawinę tą kopułę i przeniosę sobie w bezpieczne miejsce tam, gdzie będę chciał. Więc
Tak, da się to rozmontować i po prostu rozłożyć.
no jestem z ekipą na przykład 3 ludzi, jesteśmy w stanie to w jeden dzień rozłożyć i jakby powiedzieć w drugi dzień, no to zajmie około 3 dni roboczych, żeby to zmontować z powrotem.
I nie jesteś uzależniony wtedy od innego miejsca, tylko możesz się przemieszczać z własnym domem.
Tak.
Wow.
Dlatego a idea się powstała, bo żeśmy, pamiętam to może taka będzie anegdota, bo z kumplem podjechaliśmy pod mój blok, gdzie mieszkałem i tak patrzymy na ten blok i mówimy, jacy ludzie są pozamykani w tych swoich domach więzienia sobie pobudowali sami i płacą jeszcze za to.
Tak.
I żadnych tu perspektyw nie ma. Może są fajne widoki tam z wysoka, tak? Ale nic poza tym. I są uzależnieni od spłacania tego jakby...
Haraczu za mieszkanie.
Tak. Tak, na przykład ja do tego miejsca się nie przywiązuję, przywiązuję się do tego, co tutaj stworzyłem własnymi rękoma, a mogę to odsprzedać, ja się nie tak mocno nie przywiązuję. Jakby ktoś chciał to odkupić ode mnie i jakby chciał mieć to tak jak jest, no to wystarczy się dogadać i przynosimy to. Tak? Ale myślę, że jakby można tak robić, ale jak ktoś by chciał stworzyć swoją kopułę, to można się zapoznać i uczestniczyć w tym procesie, bo jakby poszukując inwestora, ja nie chcę być, żeby to był typowy inwestor, tylko chcę takiego jakby partnera w tym wszystkim, tak? Żeby też uczestniczył w tym, tak? Że jakie drewno, dlaczego, wszystkie walory i tak dalej i być jakby eko w tym, co robimy.
A powiedz mi jeszcze, jak długo tą kopułę budowałeś, z jakich materiałów i jakie innowacje wprowadzałeś z każdą nową swoją budową?
W moim przypadku było to, że chciałem to stworzyć, żeby w tym po prostu zamieszkać i poczuć to, jak jest, tak? Minimalnymi kosztami, jakie można i żeby to też nie poszło, że będę dwa razy tą samą pracę, tylko że tak ją zrobię, że będziesz już stała i nie będzie jej się opłacało przerabiać w jakiś sposób, żeby jej nie niszczyć. Ale rozwiązań jest masa, no. Można tu zastosować więcej materiału izolacyjnego, przy czym jak dokładamy więcej, tym jeszcze więcej zyskujemy, bo energia w kopule o 65% zmniejsza nam zużycie. Czyli w takich gabarytach, jak jest ta kopuła, w ten kominek by na przykład słabo sobie dawał radę, tak? A tutaj nie ma takiej potrzeby, tak? Tylko bo 40% potrzebuje na ten gabaryt, tak? Przy czym takie pomieszczenie.
Powiedz, jak duże to jest?
To ma 25 metrów kwadratowych powierzchni z podłogi.
No ale w ogóle tu jest bardzo przestronnie, przez to też, że jest ten sufit taki otwarty, że wydaje się, że siedzimy w lesie tak naprawdę.
Tak.
To tylko tak z góry pokażę, jaki w ogóle Arek może mieć tutaj widok w nocy na gwiazdy, a przez cały dzień na las. Opowiedz w ogóle o tych rozwiązaniach, które są w tej kopule, o tych foliach, to jest taka glampingowa kopuła.
Mhm. Typowo glampingowa.
Jak te folie są montowane, jak wytrzymałe są, na ile jest gwarancja, skąd to wziąłeś w ogóle?
No tak ogólnikowo, no to tak, jestem bardzo zadowolony z tej folii, bo ona ma tak 10 lat gwarancji. Można ją też jeszcze dodatkowo zabezpieczyć specjalnym preparatem. Wydłuża okres użytkowania tego. Tak? Jest odporna na promienie UV, wpada naprawdę przezroczyste jest niebo. Wiadomo, że to jest folia, więc to jakby też na przyszłość, jeśli ktoś by chciał coś takiego robić, to trzeba się decydować na więcej metrów albo być sprytnym w biznesie. Okazuje się, że trzeba też być sprytnym, bo na przykład wzięliśmy całą rolkę na to, a już pod koniec rolki już ta folia była coraz gorsza, tak, bo znaczy zaczynała mieć skaz więcej, była inaczej, bo to było już na rolce nawijane.
Mhm. Cieńsza? A.
Ale te pierwsze warstwy były ok, super była ta folia. No i co? Ona ma 0,5 mm, myślę, że jakby była jedynka, to też by było super, bo termicznie jest super, bo jak ja tu napalę w kominku, to ona mi oddaje ciepło.
Mhm.
Czyli jakby nie jest zimna jak szkło, które musi się nagrzać, tylko od razu mi oddaje ciepło, więc minimalne źródło ciepła, które zapewniam temu miejscu, zużywa mnie dużo energii.
Trochę jest jak w szklarni?
Jest. Mnie kopuła cały czas zadziwia, bo na przykład wszyscy mi mówią, ale tyle taka powierzchnia dachu jest przezroczysta, a przecież tutaj duszno jest, nie?
Nie.
Wcale nie. To się okazuje, że w momencie, kiedy sobie otworzę te drzwi i uchylę te okna tutaj u góry, robi się jakby tak, mikrowentylacja i przez to, a kopuła mi to umożliwia, że nie ma tu przeciągu.
Mikrowentylacja.
Ja tu nie ma tu w ogóle nie czuć przeciągów.
Jak tu są okna otwarte i jest otwarte są drzwi, nie ma żadnych przeciągów. Poprzez, że jest tak zrobiona, przycieniona z tej strony, to cień w każdym momencie możesz sobie w tej kopule znaleźć cień, otworzyć sobie, zrobić tą mikrowentylację i siedzisz sobie w zacienionym miejscu, bo temperatura w zasadzie jest taka sama jak i na zewnątrz.
Mhm.
To nie jest wcale gorąco, więcej stopni, tu nie.
Jest przyjemnie.
Jest taka sama temperatura.
I łatwo to ogrzać. W ogóle jest to bardzo ciekawa akustyka. W tym miejscu, jak usiedliśmy, tak na środku tej kopuły, to zaczął w ogóle inaczej brzmieć mój głos. To też jest, w ogóle powiedz mi, jak to jest, opowiedz nam to. Jak to jest, że w kopule jest lepsza energia do życia dla człowieka i jak też ty dodatkowo sam swoimi patentami tutaj podbijałeś energię, żeby była jeszcze wyższa.
No, wszystkich można metod próbować, których się doświadczyło w swoim życiu. Jak powiedział Steve Jobs, próbowałem wszystkiego. <laughs> Więc trochę, tak, no troszeczkę szamańskich, trochę kamieni, bo każdy kamień ma swoją energię.
Opowiadałeś o jakichś kamieniach, które tutaj rozłożyłeś. Mhm.
I co sama kopuła daje dużo energii sobie. Energię mamy lasu, miejsca, w którym się znajdujemy na niewielkiej powierzchni, bo jak zobaczymy filmik później, to pokazać można, że to jest nieduża powierzchnia, bo ta działeczka jest wydzielona na dwie kopułki i troszeczkę trawniczka i to wystarcza.
No i mamy energię jeziora, bo jesteśmy pod Olsztynem, nad samym jeziorem i w lesie, także jest naprawdę bardzo przyjemny klimat. A opowiedz, jak to działa dla kogoś, kto nigdy się nie interesował kopułami. Jak to działa, że właśnie w tego rodzaju budowli człowiek się czuje lepiej niż w kwadracie?
No, <clears throat> mamy tą możliwość w tym świecie, że możemy sami sobie taką synagogę zbudować, tak?
Jak w kościele, nie?
Dokładnie.
Dlaczego to właśnie takie są budynki religijne, a nam domy kazali robić z kątami?
Tak.
Co jest takiego niezwykłego w tym kształcie?
No to już energia, która tu jest, to nawet niewidzialna, ale ona tu jest. My jej gołym okiem nie widzimy, ale myślę, że coś w tym jest, bo wczoraj nawet jak byłem na drugim projekcie, mam tam hamaczek, mówię, przyjemne z pożytecznym, więc jeśli robimy to, no to tam kopałem sobie ten dołek już na ten podziemne iglo i na hamaczku sobie leżałem. Czasami sobie pomedytowałem.
I bez ruchu. Nic się nie działo. W pewnym momencie czuję, że się zaczynam bujać. Nie wykonuję żadnego ruchu ciałem. Jestem jakby w świadomym śnie, bo już tak mi się dobrze zrobiło i błogo i czuję jakąś taką energię, nie? Że albo nie wiadomo skąd pojawia się i jest tak zawieszony na przykład przeciwwaga do otwierania tych okien. Zaczyna się kręcić takie wahadełko.
Teraz zdałam sobie sprawę z tego, że i my jak rozmawiamy, to też się tak obydwoje bujamy.
Mhm.
I naprawdę ta energia jest fajnie tutaj rozkręcona. Bardzo przyjemnie się tu siedzi. Jeszcze ten kominek z tyłu. Telewizor ludzi nowej ery. <laughs>
No tak, <laughs> tak. Wyłączmy albo spalmy.
Tak, więc no cieplutko jest, naprawdę od niego. Bardzo ładnie to urządziłeś też tutaj.
Przyjemnie.
Powiedz mi, ile razy tańsza jest kopuła od tej wielkości mini domku?
Porównując ostatnio, pomagałem w budowie dla kolegi tutaj właśnie w ośrodku.
Mhm.
I taki domek około kosztuje 100 tysięcy. Taki standardowy, tak? A ten kosztuje, jak patrzyłem w internecie ceny i tak jakby ten koszt tego około gdzieś 50 tysięcy, tak? Tej kopuły.
Czyli połowa, a wygląda lepiej, klimat jest lepszy i tak naprawdę to no, dobrze się w niej na pewno śpi.
Tak. No tak.
Potwierdzasz?
No tak, jakbyś mnie zapytała na przykład, jak przekonać ludzi, to po prostu zapraszam tutaj i jak ktoś nie ma możliwości, to zapraszam.
No właśnie.
Jest tu nocleg, oczywiście płatny, ale to już jakby w spółkę z gospodarzem, bo troszeczkę zajmuję się jakby wynajmem tego miejsca i pokazaniem ludzi, żeby szerzej to pokazać.
Mhm.
Ludzie szukają takich miejsc.
Jesteś na Bookingu. To jest Nowa Kaletka.
Tak.
Jak nazwane jest to miejsce?
Cud nad jeziorem Gimy. Chciałem pokazać to miejsce, które jest taką alternatywą, którą można zbudować albo własnymi rękoma, albo poprosić firmę, która się tym zajmuje. Akurat ja się tym zajmuję. No i co? Może oprowadzę. Nie będę zbytnio dużo mówił, ale tylko prowadzę, jak to działa. To są, może zaznaczę tak, to są dwie kopuły. Jedna jest jakby łazienkowa, a druga jest sypialniana. Także zapraszam na zwiedzanie.
I tak wygląda łazienkowa. Tu mamy kibelek, jacuzzi wstawione, mamy wannę wbudowaną w podłogę. No i co? Tak zagospodarowane miejsce. Mała kopułka. Ona ma chyba 3,40 średnicy. No taka miniaturka. Tutaj dalej mamy tą sypialnianą. I tak to wygląda właśnie w dzień. Może światło jest takie trochę kiepskie, bo słońce za chmurami. Także zapraszam do współpracy. Chętnie pomogę, jakby ktoś chciał budować. Pokażę, jak to szybciej i łatwiej się robi.